Świadomość i Nieśmiertelność. Tomasz Chałko, wydawnictwo INDYGO BOOK. Bezdotykowe uzdrawianie. Zauważyliśmy i potwierdziliśmy eksperymentalnie, że prawidłowo używając naszą świadomość, możemy znacznie polepszyć nasz stan zdrowia i harmonię funkcjonowania naszego własnego organizmu. A czy możemy użyć naszej świadomości, żeby pomagać innym ludziom przyspieszyć ich powrót do zdrowia? Wcześniej w tej książce zdefiniowaliśmy życie jako system funkcjonujący świadomie. Zdefiniowaliśmy także świadomość jako system przetwarzania informacji. Biorąc powyższe pod uwagę, powinno być możliwe pomaganie innym ludziom czy uzdrawianie metodą przekazywania informacji na odległość, bezdotykowo. Z uwagi na to, że nasza świadomość funkcjonuje w dziedzinie kwantowej, odległości między uzdrowicielem a pacjentem mogą być znaczne i obejmować całą planetę Ziemię. Zanim spróbujemy sformułować, co należy zrobić, żeby zdalnie pomagać ludziom w ich powrocie do zdrowia, rozważmy kilka przykładów tak zwanego uzdrawiania na odległość. Eksperyment naukowy. W ostatnim dziesięcioleciu XX wieku rosyjscy uczeni przeprowadzili fascynujący naukowy eksperyment, w którym brał udział wyjątkowo znany uzdrowiciel Alan Czumak. Opowiedział mi o tym eksperymencie profesor Konstantin Korotkow, kiedy spotkaliśmy się w Australii w 1997 roku. Eksperyment dotyczył zdalnego uzdrawiania pacjenta na Syberii, wiele tysięcy kilometrów od Alana. Nie znam dokładnej diagnozy pacjenta, wiem tylko, że jego sytuacja była beznadziejna, jego organy nie funkcjonowały i że lekarze nie wiedzieli, jak mu pomóc. Wiem też, że Alan kilkukrotnie się upewnił, że pacjent wyraził pełną, świadomą zgodę na jego współpracę i interwencję. Zarówno Alan, jak i pacjent zostali podłączeni do złożonej aparatury medycznej, która rejestrowała funkcję mózgu, pracę serca i oddychanie. Obaj mieli cały szereg elektrod na głowie, żeby można było rejestrować działalność elektryczną ich mózgów. Nie było ani internetowego, ani żadnego innego połączenia między aparaturą Alana i pacjenta. Eksperyment był zaprojektowany w ten sposób, że uczeni, którzy robili pomiary pacjenta na Syberii, byli powiadomieni, że Alan będzie przeprowadzał swoje zdalne uzdrawianie dzisiaj lub jutro, ale nie poinformowano ich, o której godzinie, jak długo będzie trwała sesja i ile będzie prób. Analizę zarejestrowanych funkcji czasu danych przeprowadzono po zakończeniu eksperymentu. Wyniki tego eksperymentu można podsumować następująco. 1. W czasie, kiedy Alan koncentrował się na zdalnym uzdrawianiu, nastąpiła synchronizacja oddechu, pulsu i działalności mózgu pomiędzy Alanem i pacjentem z dokładnością co do sekundy. Mózg pacjenta śledził działalność mózgu Alana w ustalonej sekwencji działania, która się powtarzała wielokrotnie. Sekwencja ta była taka, że wszystkie sfery kory mózgowej po kolei, jedna po drugiej uaktywniały się w takiej samej kolejności u Alana i u pacjenta. 2. Alan koncentrował się na zdalnym uzdrawianiu przez około 10 minut, po czym wypił kawę i poszedł do domu.
Ale uczeni, którzy obserwowali pacjenta na Syberii, o tym nie wiedzieli i kontynuowali pomiary pacjenta przez 2 dni. 3. Kiedy przeanalizowano dane, okazało się, że mózg pacjenta samodzielnie powtarzał sekwencję przekazaną przez Alana przez przeszło 3 godziny po tym, jak Alan poszedł do domu. 4. Następnego dnia po świadomych działaniach Alana stan pacjenta się poprawił, a po kilku dniach pacjent poczuł się całkiem dobrze. Wypisano go ze szpitala i poszedł do domu. Rezultaty tego eksperymentu wskazują jednoznacznie, że przedmiotem przekazywania w procesie skutecznego zdalnego uzdrawiania była informacja, a nie energia. W szczególności powtarzanie dotyczyło powtarzania przekazywanej informacji. Organizm pacjenta z takiej czy innej przyczyny zapomniał, jak harmonijnie funkcjonować. Działanie Alana polegało na przeglądzie zasadniczych funkcji swojego własnego organizmu i przekazanie informacji, instrukcji, w jaki sposób wszystkie te funkcje sprawdzać w określonej przez Alana kolejności. Kiedy świadomy organizm pacjenta otrzymał przypomnienie, jak sprawdzać współdziałanie jego zasadniczych funkcji, powtarzał otrzymane instrukcje przez wiele godzin, najprawdopodobniej dlatego, żeby ich nie zapomnieć. Organizm pacjenta wyleczył się sam, bez żadnej interwencji medycznej, kiedy otrzymał świadomą informację, w jaki sposób przywrócić harmonię funkcjonowania. Złamana noga w biodrze. Kiedy w 2002 roku samodzielnie budowałem dom w Mount Best, spadłem z dachu z wysokości przeszło 5 metrów i złamałem nogę w biodrze. Na szczęście odwiedzał mnie wtedy kolega, który zawiózł mnie do szpitala, najpierw do najbliższego, a potem do specjalistycznego z oddziałem ortopedii. Część tej podróży odbywała się po wertepach drogi przez las. Podróżowałem na siedząco i kontrolowałem ból medytując. Po prześwietleniu okazało się, że złamałem femur, szyjkę kości udowej tuż przy stawie biodrowym, z przemieszczeniem i wyznaczono pilny zabieg operacyjny następnego dnia. Operacja miała za zadanie złożenie przemieszczonego złamania i wkręcenie 3 długich śrub ze stali nierdzewnej, żeby złamane fragmenty kości się za dużo względem siebie nie ruszały. Po operacji przyszedł do mnie chirurg, dr Malcolm Thomas, i powiedział: zrobiliśmy to, co można, wkręciliśmy śruby, a teraz twoja kolej, żeby połączyć i zagoić złamane fragmenty kości. Miałem wtedy 51 lat i statystycznie rzecz biorąc nie było pewności, czy nastąpi zagojenie, czy będę zmuszony zgodzić się na protezę stawu biodrowego. Jakakolwiek komplikacja w gojeniu groziła protezą. Wypisano mnie ze szpitala na drugi dzień po operacji z receptą na środki przeciwbólowe. Nie zrealizowałem tej recepty, bo zdawałem sobie sprawę, że świadomość, która kontroluje proces gojenia, potrzebuje informacji o stanie gojenia, którą zakłócamy, przyjmując środki przeciwbólowe. Ból starałem się kontrolować metodą medytacji i koncentracji.
Postanowiłem wtedy poprosić jednego z moich byłych studentów z Uniwersytetu w Melbourne, młodego, zdrowego człowieka, który brał udział w moich warsztatach medytacyjnych, żeby mi pomógł zdalnie. Opisałem swój problem i związane z nim doznania i wyjaśniłem mu, o co go proszę. O umówionej godzinie młody człowiek medytował, a następnie koncentrował się na doznaniach, jakich mu dostarczał jego własny staw biodrowy, kiedy był nieruchomy, a także kiedy noga się w nim ruszała. Następnie wyobrażał sobie, że ja doznaję tego, co on. Robił to po raz pierwszy w życiu. Byliśmy oddaleni od siebie o jakieś 200 kilometrów. Po około 30 minutach poczułem ulgę. Kontynuowaliśmy tą zdalną pomoc przez kilka dni. Ból się znacznie zmniejszył i mogłem chodzić, bardzo ostrożnie, z laską do łazienki. Po 2 tygodniach pojechałem do doktora Thomasa na wcześniej zaplanowaną wizytę i prześwietlenie. Doktor Thomas chciał się upewnić, że nie ma komplikacji w gojeniu. Kiedy doktor Thomas obejrzał prześwietlenie i prawie niewidoczną 15-centymetrową bliznę na moim udzie, powiedział, że goję się jak młody człowiek. Niektórzy mogą powiedzieć, że moje szybkie gojenie skomplikowanego złamania nogi było przypadkiem, ale z mojej strony muszę przyznać, że świadomie i fizycznie czułem pomoc po każdej sesji zdalnej pomocy, której mi udzielał mój student. Po 5 tygodniach wróciłem do żeglowania na windsurfingu. Po jakimś czasie dr Thomas usunął śruby z mojej kości udowej, bo spełniły swoją funkcję i stały się niepotrzebne. Zwichnięte biodro. W pierwszych latach XXI wieku odwiedziły mnie w Mount Best w Australii dwie kobiety, matka i córka z USA, obie z nadwagą. Córka była biologiem, a matka była profesorem medycyny, prowadzącą własną klinikę i wykładającą medycynę na amerykańskim uniwersytecie. Przyjechały do mnie na tydzień na kurs diagnostyki elektrofotonicznej. Gościł wtedy u mnie student geografii z Londynu, który podróżował po świecie, zaznajamiając się z różnymi strefami klimatycznymi i pomagał mi rekonstruować, sadzić las, który został zniszczony przez brytyjskich osadników 150 lat wcześniej. Ostatniego dnia wizyty kobiet z USA poszliśmy na długi spacer do lasu, częściowo pod górę. Po jakiejś godzinie spaceru córka doznała zwichnięcia stawu biodrowego. Matka mi powiedziała, że jest to u córki chroniczny problem od urodzenia, który od czasu do czasu się zaostrza. Ale w tym konkretnym przypadku córka mogła tylko leżeć z grymasem bólu na twarzy, a matka, profesor medycyny, była bezsilna. Student geografii pobiegł po samochód i przetransportowaliśmy córkę w pozycji poziomej na tylnym siedzeniu do mojego domu. Kiedy była w USA, córka w takiej sytuacji trafiała do szpitala na kilka dni, gdzie nastawiano jej staw biodrowy i próbowano kontrolować stan zapalny, po czym następowała rehabilitacja chodu. Nasz problem polegał na tym, że następnego dnia trzeba było jechać 3 godziny samochodem na lotnisko do Melbourne, a podróż lotnicza z Melbourne na wschodnie wybrzeże USA trwała ponad 40 godzin i zawierała przesiadki.
Córka cierpiała. Mogła tylko leżeć, tylko na twardej podłodze i tylko w jednej pozycji, bo wszystkie inne pozycje były dla niej nie do wytrzymania. Co robić? Zaproponowałem spróbować bezdotykowe uzdrawianie. Córka gotowa była zgodzić się na wszystko, żeby tylko zmniejszyć ból. Matka się zgodziła, bo nie planowałem dotykać córki, a każda inna pomoc była bardzo daleko. Stanęliśmy wszyscy, ja, matka i student geografii wokół leżącej na podłodze córki. Rozpocząłem grupową medytację i koncentrację, instruując grupę cichym głosem. Poprosiłem, żeby wszyscy spróbowali maksymalnie rozluźnić swoje ciało, stojąc. Przypomniałem im, aby rozluźnili nogi, tułów, ręce, szyję i mięśnie twarzy i tak dalej. Po kolei wszystkie części ciała. Następnie ich poprosiłem, żeby postarali się o niczym nie myśleć i utrzymać choćby przez chwilę ciszę umysłu. Potem wszystkich poprosiłem, żeby zwrócili uwagę na doznania, jakich im dostarcza ich stan biodrowy. Poprosiłem ich, żeby ruszali wolno biodrami, ruchami okrężnymi we wszystkich kierunkach i spróbowali zwrócić uwagę, jakich doznań dostarczają im ich własne stawy biodrowe, kiedy normalnie funkcjonują. Kiedy wszyscy potwierdzili, że wyraźnie czują doznania swoich stawów biodrowych, poprosiłem ich, żeby spróbowali sobie wyobrazić, że leżąca na podłodze cierpiąca kobieta ma takie same doznania jak oni. Kontynuowaliśmy wszyscy ruszać biodrami we wszystkich kierunkach, wyobrażając sobie, że nasze doznania są przekazywane. Musiało to wyglądać komicznie. Po kilku minutach naszych zbiorowych starań córka zauważyła, że czuje ciepło w stawie, który ją bolał. Poprosiłem ją wtedy, żeby się na tym doznaniu skoncentrowała. Po około 15 minutach zakończyliśmy zbiorowy wysiłek, a córka leżąc kontynuowała koncentrację na cieple. Sądząc po jej wyrazie twarzy, przynosiło jej to ulgę. Po jakiejś godzinie córka wstała z podłogi i powiedziała, że ból zniknął. Z wielką ostrożnością zaczęła chodzić i ze zdumieniem stwierdziła, że ból nie wraca. Matka, profesor medycyny na amerykańskim uniwersytecie, była w pełnym szoku, którego nie starała się ukryć. Student geografii kręcił głową z niedowierzaniem. Nigdy w życiu niczego podobnego nie widzieli. Ja też. Była to moja pierwsza próba świadomego leczenia. Córka zaczęła chodzić po domu z coraz większą pewnością siebie i zdumienie połączone z uśmiechem promieniowało z jej twarzy. Ponieważ zbliżał się wieczór i czekała nas długa podróż następnego dnia, poradziłem córce, żeby się położyła i kontynuowała koncentrację na cieple, które czuła tam, gdzie przedtem był ból. Następnego dnia 3-godzinna podróż samochodem do Melbourne odbyła się bez problemów. W Melbourne, po drodze na lotnisko, córka wyraziła życzenie pójść na spacer do zabytkowego parku, żeby mieć miłe wspomnienia z Melbourne. Spacerowaliśmy i robiliśmy zdjęcia przez jakąś godzinę, a matka co 5 minut pytała córkę, jak się czuje. Córka chodziła ostrożnie, ale nie doznała żadnych trudności czy niewygody.
Jakieś 5 lat później z ciekawości skontaktowałem się z córką e-mailowo i zapytałem o jej staw biodrowy. Odpowiedziała, że od czasu, kiedy wróciła z Australii, nie miała żadnych problemów. Wygląda na to, że nasze zaimprowizowane zbiorowe i bezdotykowe 15-minutowe leczenie chronicznego problemu ma całkiem trwały efekt. Nie trzeba powtarzać tej ani żadnej innej terapii. Złamany kręgosłup. Jeden z moich znajomych, matematyk, w wieku przeszło 70 lat, pośliznął się w łazience i upadł na twarde kafelki, doznając kompresyjnego złamania czwartego kręgu kręgosłupa. Czwarty krąg kręgosłupa to miejsce, którego uszkodzenie grozi paraliżem dolnej części ciała od pasa w dół. Zabrali go karetką pogotowia do szpitala, gdzie zrobiono prześwietlenie i stwierdzono złamanie. Lekarze powiedzieli mu, że w jego wieku prognoza jest wysoce niepewna i że jedyne co może zrobić, to leżeć bez ruchu przez kilka miesięcy i czekać. Może czwarty krąg kręgosłupa mu się zagoi, a może nie. Dali mu plastikowy gorset usztywniający cały tułów i odwieźli go w pozycji poziomej do domu, żeby leżał i czekał. Kiedy do mnie zadzwonił, nie mógł nic innego robić, tylko leżeć bez ruchu. Ból był nie do zniesienia. O wstawaniu i pójściu do łazienki nie było mowy. Zapytał mnie, czy mogę coś poradzić. Powiedziałem, że mogę spróbować, ale niczego nie gwarantuję, za wyjątkiem tego, że nie zaszkodzę, bo to, co będę próbował robić, będzie zdalne i bezdotykowe. Opisałem mu plan zbiorowego zdalnego leczenia i poprosiłem o jego świadomą zgodę, którą wyraził. Następnie zorganizowałem grupę 3 osób. Ja w Australii, druga osoba w Szwecji, a trzecia w USA. Opisałem członkom grupy sytuację i zorganizowaliśmy kilka synchronicznych 20-minutowych sesji zdalnego uzdrawiania. Po kilku dniach mój znajomy ze złamanym kręgosłupem doniósł mi, że może siedzieć, a nie tylko leżeć. Po 2 tygodniach zaczął ostrożnie chodzić z pomocą szczudeł, a po 4 tygodniach zdjął gorset i podróżował po Europie pociągami. Ponieważ świadoma pomoc naszej grupy odbyła się zdalnie, znajomy doszedł do przekonania, że to on sam samodzielnie się wyleczył. Wielokrotnie mu mówiłem, żeby się swoim wyzdrowieniem nie chwalił, bo w zasadzie nic z niego nie zrozumiał. Nie posłuchał. Zaczął występować na publicznych konferencjach i w telewizji, chwaląc się swoim samodzielnym, cudownym wyzdrowieniem. Zmarł rok później na białaczkę, ze zdrowym kręgosłupem. Martwica jelit. Jeden z moich znajomych, lekarz, pewnego dnia zasłabł i stracił przytomność w pracy. Nazwijmy go dr X dla celów tej historii. Ponieważ był znanym i szanowanym lekarzem, w szpitalu, w którym pracowali jego znajomi i koledzy, zwrócono na jego przypadek szczególną uwagę. Okazało się, że jego problem związany był z tak zwaną martwicą jelit. Krótko mówiąc, fragment jelita obumiera i całe jelito przestaje funkcjonować. Ryzykiem jest zakażenie ogólne, posocznica, sepsis, ogólne zatrucie krwi i szybka śmierć.
Bardzo szybko po diagnozie dr X trafił na stół operacyjny. Usunięto mu martwą część jelita i połączono pozostałe części jelita. Ponieważ nie było poprawy, po kilku dniach dr X przeszedł następną podobną operację i usunięto mu następną część jelita. Po trzeciej czy czwartej podobnej operacji, które przeprowadzano co kilka dni, bo nie było widocznej poprawy, chirurg, który osobiście znał doktora X, oznajmił mu, że następnej operacji nie będzie, bo jak się wtedy wyraził, nie chce zarżnąć kolegi na stole operacyjnym. Sytuacja stała się beznadziejna. Żona doktora X wtedy do mnie zadzwoniła i przez łzy poprosiła o pomoc. Powiedziała mi, że doktor X wyraził zgodę na moją pomoc, bo kilka miesięcy wcześniej usłyszał z moich własnych ust historię o zdalnym, świadomym leczeniu złamanego kręgosłupa, którą opisałem wcześniej. W przypadku doktora X lekarze i chirurdzy zrobili wszystko, co było w ich mocy, ale teraz przyszła pora na to, żeby jelita w jakiś cudowny sposób przestały obumierać, same się zregenerowały oraz połączyły w jamie brzusznej, aby zacząć funkcjonować. Szybko porozumiałem się z jednym z czytelników moich książek w Szwecji i zorganizowaliśmy kilka pilnych, synchronicznych sesji, świadomie koncentrując się na wrażeniach, jakich nam dostarczała nasza normalnie funkcjonująca jama brzuszna. Po kilku dniach żona doktora X przysłała mi zdjęcie. Doktor X był w domu i uśmiechał się, siedząc w fotelu. Wyglądał dobrze. Napisał mi, że przez jakiś czas odżywiał się pozajelitowo, aby dać jelitom więcej czasu na regenerację. Powrócił do zdrowia dość szybko i wznowił cotygodniową grę w tenisa. Uzdrowiciele? Wygląda na to, że każdy zdrowy i świadomy człowiek na Ziemi może świadomie pomagać innym w ich powrocie do zdrowia. Nawet dzieciom można wytłumaczyć zasady bezdotykowego i zdalnego leczenia. Przykłady zdalnego uzdrawiania opisane powyżej sugerują, że warunkami sukcesu są 1. W miarę dobry stan zdrowia uzdrowiciela, 2. Zdolność do medytacji, koncentracji i do świadomej analizy doznań własnego organizmu, 3. Dobre intencje. W 1997 roku dr Korotkow, twórca aparatury elektrofotonicznej, powiedział mi, że rejestracja poświaty elektrofotonicznej w funkcji czasu pozwala na odróżnienie ludzi, którzy są potencjalnie dobrymi uzdrowicielami, nawet wtedy, kiedy ludzie ci sobie z tego nie zdają sprawy. Mówiąc krótko, ludzie z talentem do uzdrawiania mają większą świadomą kontrolę nad swoją poświatą elektrofotoniczną niż inni. Ludzie tacy potrafią świadomie zmieniać rozmiar i charakterystyki swojej poświaty. Czym większa świadoma kontrola poświaty elektrofotonicznej, tym bardziej utalentowany jest potencjalny uzdrowiciel. Kiedy profesor Korotkow w 1997 roku zobaczył, że potrafię kontrolować poświatę wokół mojego ciała w czasie medytacji i koncentracji, powiedział mi, że mogę być uzdrowicielem. Ale dodał, że istnieją ludzie całkiem wyjątkowi. Na przykład Alan Czumak potrafił wyłączyć swoją poświatę elektrofotoniczną, kiedy chciał i nic nie można było wtedy zarejestrować. Działanie grupowe.
Z uwagi na to, że mało kto, jeden człowiek na miliard, jest wyjątkowo utalentowanym uzdrowicielem, dobrze jest przeprowadzać proces bezdotykowego uzdrawiania w grupie świadomych ludzi dobrej woli. Grupa może składać się z dwóch lub trzech osób. Może ona być większa, ale większą grupę trudniej jest zorganizować. Zalety działania synchronicznego w grupie polegają na tym, że nawet wtedy, kiedy każdy członek grupy zmierza do tego samego celu w tym samym czasie, każdy robi to trochę inaczej. Każdy członek grupy ma swoje indywidualne doznania, które różnią się od doznań pozostałych członków grupy. Kiedy taka grupa stara się przekazać swoje doznania cierpiącemu, zakres przekazywanych doznań jest znacznie większy niż jest to możliwe, kiedy swoje świadome doznania przekazuje tylko jeden człowiek. Można powiedzieć, że doznania członków grupy przekazywane cierpiącemu człowiekowi się uzupełniają. W podobny sposób można uzasadnić potrzebę synchronizacji wysiłków wszystkich członków grupy w czasie. Jednocześnie doznania, które są wspólne dla kilku członków grupy, najprawdopodobniej będą wzmocnione czy też lepiej zauważone przez świadomość cierpiącego. Wspólne doznania kilku członków grupy są też najprawdopodobniej najważniejsze i najpilniejsze do przekazu. Inne przypadki. Opisane wyżej przykłady udanego zdalnego leczenia nie oznaczają, że można i że powinniśmy w taki sposób pomagać każdemu. Jeśli cierpienie jest dla danego człowieka lepszą lekcją niż szybki i łatwy powrót do zdrowia, możemy mieć trudności z naszą pomocą. Z własnego doświadczenia wiem, że więcej się nauczyłem w rezultacie własnych cierpień niż wtedy, kiedy mi nic nie dolegało. Dolegliwości zwykle nas zmuszają do przemyśleń, których unikamy, kiedy jesteśmy zdrowi. W dodatku ludzie zazwyczaj nie cenią zdrowia i nawet nie zdają sobie sprawy, co to jest zdrowie, dopóki go nie utracą. Jan Kochanowski, 1530-1584, podsumował to następująco. Szlachetne zdrowie. Nikt się nie dowie, jako smakujesz, aż się zepsujesz. Jeśli wyższa jaźń cierpiącego człowieka zdecyduje, że jest dla niego lepszą lekcją pocierpieć niż wyzdrowieć bez wysiłku i bez przemyśleń, może ona ograniczyć zakres pomocy, jakiej możemy zdalnie udzielić takiemu człowiekowi. Z tego powodu dobrze jest zapytać naszą wyższą jaźń o potwierdzenie, czy dobrze jest konkretnemu człowiekowi zdalnie pomagać. Z mojego doświadczenia wynika, że trudno jest cokolwiek osiągnąć bez współpracy z wyższą jaźnią. Kontaktu z naszą wyższą jaźnią powinniśmy się nauczyć w czasie naszej praktyki medytacji i kontroli snów. Pomaganie sobie. Z własnego doświadczenia wiem, że dość trudno jest pomóc sobie samemu. Kiedy jesteśmy młodzi i zdrowi, zwykle nie zwracamy żadnej uwagi, jakich doznań dostarcza nam nasze dobrze funkcjonujące ciało.
Kiedy pojawiają się dolegliwości i przychodzi pora na odtworzenie zdrowia, nie mamy wystarczającej informacji. Najlepiej jest codziennie się starać podtrzymać nasze zdrowie za pomocą świadomej diety, świadomej kontroli oddechu, medytacji i koncentracji. Niemniej jednak możemy zawsze liczyć na pomoc ze strony naszej wyższej jaźni, szczególnie jeśli mamy dobry plan, co zrobimy i o czym pomyślimy, kiedy wyzdrowiejemy. Ale i tutaj zauważyłem pewne ograniczenia. Na przykład, jednym z problemów, których nie potrafię rozwiązać samodzielnie, to ból zęba. Mogę tylko do pewnego stopnia kontrolować ból, ale nie naprawę. Wszystkie moje dotychczasowe próby w tej dziedzinie kończyły się wizytą u dentysty. Może przyczyną jest to, że organizm człowieka na Ziemi nie potrafi w żaden sposób regenerować i zabliźniać zębów. Zęby się stopniowo zużywają i psują, szczególnie wtedy, kiedy nie dbamy o nie w młodości. A reparacja zużytych i zepsutych zębów wymaga pomocy dentysty. Kiedy jestem u dentysty, proszę swoją wyższą jaźń, żeby podpowiadała dentyście, w jaki sposób mi najlepiej pomóc. Korzystam też wtedy z mojego doświadczenia w dziedzinie medytacji, żeby kontrolować ból i zwykle nie potrzebuję środków znieczulających. Podsumowanie. Podane wyżej przykłady bezdotykowego uzdrawiania w zasadzie wystarczają, żeby sformułować swoją własną metodę takiego uzdrawiania w konkretnej sytuacji. Ale uważam, że dobrze jest zrobić podsumowanie jasno przypominające, co trzeba zrobić i w jakiej kolejności, żeby mieć lepsze szanse skutecznie pomóc cierpiącemu człowiekowi. 1. Zapytaj swoją wyższą jaźń, czy dobrze jest zdalnie pomagać konkretnemu człowiekowi. 2. Wytłumacz cierpiącemu człowiekowi, na czym polega świadoma i bezdotykowa pomoc w powrocie do zdrowia i że jest to świadomy przekaz informacji. 3. Przekonaj go, że trzeba przekazać jego świadomości informację przypominającą mu, jak funkcjonuje zdrowy organizm. 4. Uzyskaj świadomą zgodę cierpiącego na twoją bezdotykową pomoc. Jest to krytycznie ważny krok. Bez świadomej zgody człowieka trudno jest nawiązać jakiekolwiek porozumienie czy komunikację w dziedzinie świadomości. 5. Zorganizuj grupę świadomych ludzi dobrej woli, najlepiej takich, którzy weszli na ścieżkę rozwoju duchowego i medytują regularnie. Upewnij się, że członkowie grupy nie oczekują w zamian niczego poza podziękowaniem. 6. Wytłumacz członkom grupy, na czym polega proces świadomego, bezdotykowego uzdrawiania, albo daj im do przeczytania niniejszą książkę. W skrócie, proces ten z punktu widzenia uzdrowiciela, członka grupy uzdrowicieli, składa się z następujących kroków. A. Relaksacja całego ciała fizycznego, obejmująca świadome sprawdzenie i rozluźnienie wszystkich organów i fragmentów ciała po kolei, jeden po drugim. B. Krótka medytacja, osiągnięcie ciszy umysłu.
C. Koncentracja polegająca na zwróceniu uwagi na doznania, jakie przynoszą organy i systemy ciała, kiedy normalnie funkcjonują, a w szczególności te organy i systemy, które są przyczyną cierpień człowieka, któremu chcemy pomóc. Punkt A powyżej stanowi do tego wstęp. D. Kiedy uzdrowiciel lub członek grupy uzdrowicieli stanie się świadomy doznań powyższych organów i systemów swojego własnego ciała, powinien spróbować wyobrazić sobie, że cierpiący człowiek ma takie same doznania. Dobrze jest wtedy poprosić wyższą jaźń, żeby pomogła nam przekazać nasze świadome doznania cierpiącemu. E. Powtórzenie starań opisanych w punktach C i D przez jakiś czas, typowo 10-20 minut. 7. Umów się ze wszystkimi członkami grupy na konkretną godzinę, uwzględniając strefy czasowe, tak aby starania wszystkich członków grupy stały się jednoczesne. 8. Powtórz sesję grupową 2-3 razy w odstępach kilku godzin, szczególnie w przypadku, gdy cierpiący człowiek znajduje się daleko od wszystkich członków grupy.